Cześć kochani, witam Was w dzisiejszym filmie na moim kanale i dzisiaj jestem... Chodź Lakuś, no chodź kochani. Dzisiaj jestem z tym panem i on jest w sumie najbardziej zainteresowany tym, tak? Ponieważ dzisiaj nam przyszła paka, znaczy wczoraj nam przyszła paka. Dzisiaj nagrywamy, trochę już tam odpakowaliśmy. Paczka z Slowdog. Tak? Twoja paczka? Co tam jest? Przysmaki są? Mm. E, także dzisiaj pokażemy Wam przysmaki, jakie dostał Laki. Tak? No, przysmaki Twoje. Także, hmm, żeby było Cię, kochanie moje, widać małe, to my Cię damy tu. Tak, o. Będziecie widać? Siadaj sobie. Siadaj. No, widać Cię. I zobaczymy, co my tu mamy. To już odpakowałam. A, już mu lata. To już dostał i bardzo to lubi. I tutaj mamy e, treserki z e, kurczaka i to są treserki miękkie. I tutaj mamy siedemdziesiąt gram i powiem Wam szczerze, że o, tak one wyglądają. I powiem Wam szczerze, że mają bardzo dobry skład, więc osoby, które mi piszą, że źle odżywiam mojego psa, to aha, już, już, już chcesz, tak? Miałeś tam ładnie siedzieć. To ja dobrze odżywiam mojego psa, to co dostaję, to jest z Royala, to jest raz na jakiś czas. Także, a raz na jakiś czas nawet y, ludzie mogą dostać jakieś złe rzeczy, nie? Jakieś świństwa. I one tak wyglądają. No nie wkładaj mi tu pyszczka. Tak wyglądają, są malutkie. Siad. Oj, no brawo. Brawo. I to są jego ulubione chyba przysmaki z całości. Chociaż jeszcze większości nie próbował. Ale wczoraj zrobiliśmy taką tresurkę i po jednym z praktycznie każdego dostał i to są jego ulubione, także takie Wam <laughs> polecam bardzo, przynajmniej dla takich niedobrych łasuchów, które robi, lubią samo, samego kurczaka, nie? Zostaw. Dalej mamy coś, co też już otwieraliśmy, ale tego nie dostał. My to tylko wąchaliśmy i Wam powiem jeszcze, że treserki, które i ogólnie przysmaki, które ja zamawiałam wcześniej, bardzo śmierdziały. I tutaj byłam bardzo ciekawa, czy one też będą tak śmierdziały, czy takim, wiecie, typowo psim, ohydnym jedzeniem.
A te przysmaki naprawdę ogólnie wszystkie, które mu zamówiłam, naprawdę nie śmierdzą i fajnie, że mają takie troszeczkę eko opakowania. I tutaj mamy pałeczki wołowe z kurczakiem, kaczką i jagnięciną. I one wyglądają o tak. I to jest fajne, dość długo zajmuje. Sorry, ktoś dzwonił. Zajmuje psa, więc bardzo, bardzo fajnie. Dalej, i tego bucika też wczoraj dostał od mojego brata, gdy ta paczka przyszła, bo się do niej dobierał. I tutaj mamy takie buciki. Hmm, tak, buciki, no. I tutaj mamy, to jest karma uzupełniająca dla psów, przysmak. I tu jest skóra bydlęca. I w dziewięćdziesięciu dziewięciu właśnie procentach jest ta skóra. I były tu trzy sztuki, ale tak jak mówiłam, to wygląda tak. E, tak jak mówiłam, jednego dostał już wczoraj. E, trochę leży jeszcze na podłodze, bo jest to jednak twardy ten bucik. Ale fajnie właśnie czyści ząbki e, psa, także e, jak dla mnie bardzo właśnie fajne. E, no i zajmujące, więc jeżeli ktoś do Was na przykład przyjdzie i nie chcecie, żeby pies Wam przeszkadzał, e, wystarczy taki właśnie troszeczkę twardszy przysmak, e, jakiś większy delikatnie i pies jest zajęty na dobrą godzinę, jak nie więcej. I dalej mamy przysmaki, które też już próbowaliśmy i to są skaczki. I pierś skaczki jest tutaj siedemdziesiąt pięć procent, tak? Ty też chcesz? I one wyglądają tak, są delikatnie już większe. No patrzcie, co on robi mi tutaj. <laughs> Tak? Chcesz? Pokażemy tam ludziom, co? I one już są troszeczkę większe. Nie patrzcie na moje paznokcie, ale nie mam czasu teraz. Daj głos. No daj ładnie. No daj ładnie głos. Hał, daj głos. Daj głos. Laki, nie spadnij. Daj głos. Daj głos. <laughs> No ale ładnie daj głos. <laughs> Ja nie chcę twojego wow, wow. Daj głos. No ładnie. O, proszę. <laughs> Także mamy takie mm, Treserki. I co do treserków mamy jeszcze coś takiego. Tyle, że to nie jest, są już treserki, a taka jakby karma uzupełniająca, przysmak po prostu, bo treserki no jednak muszą być mniejsze, a to jest dość duże. I to już, to jest sushi z kurczaka i dorsza. Proszę mi nie jeść opakowań. Ty będziesz lubił takie filmiki, nie? No, ja wiem. Poczekaj. No. Pokażemy ludziom. Tak to wygląda. Siad. Daj łapę. Brawo. Także tak to wygląda. I w każdym są opakowaniu są takie y, te kuleczki zapachowe, jak mamy w butach. Y, I one jeszcze bardziej y, ten zapach zawierają, więc już w ogóle nawet ich nie czuć. Dalej zamówiłam dwie takie laski z serduszkiem. I no to jest dość spore, <laughs> także bardzo duże. Tego jeszcze nie próbowałeś, nie? Nie miałeś tego. Ale nie dostaniesz tego na razie, bo to jest duże. No. A ty jeszcze śniadania nie jadłeś. Śniadania jeszcze nie jadłeś, bo spałeś. Także to są takie laski z serduszkami. I to ogólnie mi przypomina troszeczkę walentynkowo, troszeczkę świątecznie, yy, bożonarodzeniowo, więc yy, kto chce, ten ma. Yy, zależy na jaką okazję to chcecie. Mi trochę przypomina właśnie święta Bożo- Bożego Narodzenia i yy, przez tą, ten kształt takich lasek. Ach, ach, tak chcę. E, I e, <laughs> tak chcesz, ale to jest duże, patrz. To nie jest przysmak. Z tym mi uciekniesz zaraz. E, a przez serduszko, no troszeczkę walentynkowo. Także coś takiego. Dalej. Dalej mamy e, dwa. <laughs> Tego też nie jadłeś, tak? Dwa takie serduszka, z którym e, chcę zrobić, z którymi chcę zrobić zdjęcie. I love you i I love you. I love you. <laughs> I love you. Um, I to są, myślę, że z tego samego Laki. Nie wolno gryźć. I myślę, że to są z tego samego albo bardzo podobnego.
Tak, skóra bydlęca w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach. Czyli to jest yy, z tego samego, co te buciki. Takie serduszka. I tu są dwa. Czerwone i białe. Także mamy takie coś. I ostatnie, które zamówiłam. Wielki yy, obarzanek laki, a raczej krążek yy, wołowy owinięty <laughs> lakuś kurczakiem, bo ty kurczaka czujesz, tak? Kurczaka czujesz. I ja to będę musiała, słuchajcie, przekroić, bo to jest ogromne. To jest jak moja jedna ręka praktycznie. To jest ogromne. Także jeżeli będziecie to zamawiać, to weźcie pod uwagę, że to jest dość spore. Ale ja to spróbuję przeciąć i po prostu na trzy albo cztery. No co ty robisz? <laughs> Na trzy albo cztery yy, części i po prostu będzie dostawał w kawałkach, yy, bo to jest bardzo duże, tylko nie wiem, czy mi się uda to przeciąć. Jak mi się nie uda, no to trudno będzie, dostanie jednego i będzie jadł go przez tydzień. Tak? Nie będziesz prosił o przysmaki już więcej, nie? Przez tydzień. No. E, także taki duży. I to nie koniec, chociaż mówiłam, że ostatnie, które zamówiłam, i ponieważ dostaliśmy prezencik od właśnie Slowdog w innym opakowaniu, ponieważ jest w takim woreczku. I tak, to też jest, tak, to też jest dla Ciebie. I to jest taka duża, oj, duża, ogromna kość. Bardzo fajna. No tak, ja wiem, że Ty to chcesz. Też twarda, więc też będzie miał zajęcie dość długie. Ale to pokażemy Panciowi. Musi poczekać. Pancio chciał zobaczyć, jak ty z tym wyglądasz. Z tą kością. Ojejku. Ojejku, jejku, takie dobre. Takie dobre. Tak? <laughs> Także on już próbuje tego. Dostaniesz to w sobotę. Może będę nagrywała vloga z, z weekendu, więc pokażę Wam, jak on będzie jadł to na vlogu jakimś. Na pewno Wam to pokażę, bo <laughs> będzie to mega ciekawe. Więc no nie, starczy Ci. Śniadania nie zjadłeś, myszko. Przysmaki dostajesz po południu. Także dziękuję Slowdog za prezencik, bo jak widzicie, mojemu psu się spodobał. Siad zrobiłeś, a daj łapę. Daj łapę. Daj łapę. Nie dasz łapę? To nie spadnij. No i to by było całe nasze zamówienie. Ja się z Wami